Siemanko, z tej strony NAKLIK sześć. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Trollface Quest. Puja dwa. Siemano, z tej strony, jak słyszeliście, NAKLIK sześć. W dzisiejszym odcinku właśnie zagramy sobie w Trollface Questa dwójeczkę. Nie. Kurde, znowu! O. Ym, dzień dobry. Ja bym chciał kupić tego oto ptaka. <laughs> Okej. Daj mi ptak... O fuck, chcę znowu. Daj mi kaczkę! Daj! Dostałem kaczkę! Czemu jesteś smutny? Przecież ja kupiłem to coś. O! Kurde. No, ruskie techno. Yo, yo. Moja kaczuszka, pomóż mi. Czemu mi nie chcesz pomóc? Co ja ci zrobiłem? Wpuść mnie. Zapewne kopnie mnie. A! Jestem jasnowidzem. Wiedziałem. Co mu się z głową dzieje? Masz fajną pałeczkę. Ha, ha, ha. Klub X X X, jak widzimy tylko dwa X, ale co się kryje dalej? No wpuść. Po to... Po to da się dwie... Da się trzy gwiazdki. I wchodzę. Za mało. Za mało gwiazdek. A tą się da? Da. Wszystkie. O kurde, no klub dla Boga. <laughs> Jezu, jaki... Nie, nie będę udostępniał. Czego się śmiejesz? Coś z moją mordą jest nie tak? Zrób zdjęcie. Aha. To wyłączmy lampę błyskową. Boże, jaki trudny poziom. No. Nie da się. Nie da się. Nie, nie chciałem tak. Nie da się to. Co ja nacisnąć? Coś na twojej twarzy. O, zamknięcie oczu. I kacuska. Czy gęś jakaś. Kaczuszka.
Oglądaj. E, stój! Stój, uciekaj! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No i nie, zablokowało mi księżyc. Obudź się! Księżycu, ta chmura. Krzycz do niego! Krzycz! Stój! Obudź się, księżyc! Fuck. What? Obudziłem księżyc. Wygraliśmy. Kolejny po... Czy... Czy... U. Czy on się ma... ma, ma... Jezu, nie powiem tego. Otwórz. Chyba to była za gorąca, albo za zimna. Nie, ta jest za gorąca, zdecydowanie tak. Coś da się tu zrobić? Nie pokazuj fifora, ty nie masz. A s... ugotujmy kaczkę. Nie da się, a tam może być... Tam może być jakaś baba. Jakaś goła. Jest. Nie działa. O, kurecek. A ja jestem brudny. Ja nie będę udostępniał. Udostępniał. Yy... No, czyli tak tego nie załatwimy. Może mamy walnąć... Tak też nie. Zapewne i tak nie. A gdyby tak... Również nie. No to co? <gasps> Pa, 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 jak ja mogę przegapić to... tą kulkę? To jest kaczka, spadnie. Tak, uratowali. Idź. O nie, policja. Trrr, dubstep. Nie programuj tam programu. Kaczko, pomóż mi. W taki sposób mi nie pomożesz. Otwórz to. Otwórz. A co? Idź! No nie da się, no co ty robisz? Jeszcze raz. Wejdź na to, wejdź na to. Czemu nie wchodzi? Wszedł! Tak. Dobrze, nic nikt nie zauważył. Kaczko, pomóż mi. A żaba? Wyłów rybę. Co? Za pierwszym razem? Aha, ze spadochronu to może kaczko idź na próbę. Aha, czyli nie.
Skacz. Nie, poczekaj! Poczekaj! Poczekaj na mnie! Stój! Nie, nie odlatuj! Poczekaj! No i co? Tu się nie da nic zrobić, nic na, na jego nogę, na jego plecak, no i gówno. Co ja zrobiłem? No nie da się nic tu zrobić, no co to za gra jest? Może coś tu, jakiś kamyk będzie, albo coś. No, op, op, op. Gdzie ja to, gdzie ja to nacisnąłem? Nie, nie na kaczkę. Gdzie ja nacisnąłem? Chyba koło jego nogi. Jest! Jest, dzia, dzia, działało. Przed chwilą. Przed chwilą działało. No i gówno nie działa. No to skacz. No zejdź na dół. O, było tu, było tu, było. No przed chwilą to miałem, no nie wierzę. Tak! Nie, nie będę udostępniał. Jaki ryj. Nie, nie będę. O nie, ja jestem w to słaby. Gdzie jest twój krzywy ryj? Tu, tak. Jest piesze! Je pie, je piesze, je piesze. Tu będzie. Tu. Tak! B, b, nie, to będzie, to było tu. To bo, będzie tu. Będzie. To będzie tu. Nie. To będzie tu. Nie, to będzie tu. Jaki restart? No, no i tu też nie działa jakiś... No i nie gram w to. To jest na czas? Ja spieszę. Nie spiesz się. O, <gasps> czyżby medali puchar był nasz? No i gówno, no i nie... No jak się nie staram, to kurde wychodzi. Skacz. Skacz. Kaczko, wystrzel się i da. No i straciłem kaczkę, no i super, no i... Czy co to? Co? Nie, górolod! I to jest prawdziwy kapitan. Czy kto to jest? Z Titanica. No jak się nie sta... A ty... Nie, tak tego nie załatwimy. Ty! Nie, nie chciałem tego. Kaczko, zjedz go ty. No i co nie działa? What the... Nie, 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 tam był gościu, tam był gościu, jeszcze raz. Tu gdzieś.
Yy, to może tak. No nie działa. Starożytny przycisk. No i kurde, jak chcę wygrać, to... Nie zauważyłem kaczki, no. Moja kaczuszka. Wejdź do domu. Nie da się. Boże święty. Ile jest? Minus pięćdziesiąt. Spróbuj w dm... Aha. Jezu święty, do domu! Nie, co ja zrobiłem? Co ja... Zepsułem. Ale przecież... Jeszcze raz. Teraz do domu szybko właśnie. Właśnie szybko uciekaj. Jest. Zanim się spalili. Śmy. Tu. No i to jest oszustwo. No wiedziałem, teraz będzie tu znowu. Nie, tu będzie. No tu be! No co to jest? No kaczko, nie uciekaj, bo ja tu gram. No Jezu, twoja kurde, kichol zasrany, smarka ci wyle... Smarka! Smarka! Jest smarka. Wygraliśmy tysiąc milionów złotych. Nie, nie sądzę, żeby... No i... O, kaczka backflipy robi. Zakręć wodę! No zakręć wodę! Nie przyspieszaj! A to trzeba przytrzymać! Nie, nie! O, wygrałem. Nie, nie będę uzyskiwał. E, automatika. No i automatik też. Kaczka! No to źle. Manualny. No i też biedna kaczuszka. No weź ten lizak sobie, kurde, do domu. Se, kurde. O, pa, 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 pa. Nie, mam jabłko ustawić. Nie, trollface'a najpewniej. No i pewnie, no i... I są monety! Jest, wygraliśmy życie i darmowe wejście do stomatologa. Cześć dziadku, no, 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 ja bym chciał się z tobą napić, to pijmy. Wypij jeszcze raz. Za dużo. Czemu ci nie smakowało? Niedobre? Wywar z mojej kaczuszki. Napij się wywaru. Napij się wywaru z mojej kaczuszki. Dziadku, masz wywar z mojej kaczuszki. Masz wywar. Czemu ci smakowało? Woda po pierogach? Ojeju, nie da się. Kaczko, nie zabijaj. No i, no i za... Kaczka nie żyje! Może bazuką. No i... Gówno. Gówno. Tak, gra też wybuchnie.
No, to jak myślałem. Daj mi klucz! Proszę, daj! Da? Ciota! Ciota jesteś! Soła. Koniec? Siema stary, to ja NAKLIK, wsadzę ci to w odbyt i kurde, z... utknie tam. Czy będzie skarb? Czy będzie, będzie... What the fuck? Jeśli ktoś mi wytłumaczy, o co chodziło w tym, tym, tym czymś, kaczkomenę. Czyli to koniec. <laughs> Zapraszam do subskrybowania, komentowania i nie zapomnijcie dać łapki w górę i trollfubować. <laughs> Żegnam się z wami. Bye bye.